Cześć, witam Was serdecznie, kochani, w filmiku, w którym chciałabym poruszyć pewien temat. Chciałabym poruszyć temat, w którym, który pewnie nie jest obcy osobom, które zawsze były fit i które nagle zaszły w ciążę. Znaczy nagle, czy to było planowane, czy to było nieplanowane. Chodzi mi o to, o jak pogodzić się z takimi zmianami, że byłam kiedyś fit i teraz moje ciało się zmienia, jestem w ciąży i jak się z tym pogodzić. Oczywiście ciąża i jest to na pewno cudowna wiadomość dla większości kobiet, na pewno każda się z nas cieszy, budujemy nowe życie w sobie i słuchajcie, jest to na pewno cudowny okres, oczywiście jak pominiecie ten pierwszy trymestr, kiedy źle się czujecie. Powiem Wam tak, że dla mnie było to na pewno pod względem właśnie takim emocjonalnym, było to dużo do przejścia, było to było dużo rzeczy, z którymi musiałam się pogodzić. Osoby, które od zawsze ćwiczą, na pewno wiedzą, jak ciężko pracujemy nad naszym ciałem. Ja nie jestem i nigdy nie byłam typem osoby, że mogę siedzieć na tyłku i po prostu moje ciało będzie wyglądać idealnie. Nie, jeśli nie będę uważać na dietę, jeśli nie będę uważać właśnie na to, żeby się ruszać ym, i ćwiczyć, to moje ciało nie będzie wyglądało super. Ja naprawdę bardzo dużo pracy włożyłam ym, w to, jak wyglądałam, bardzo dużo właśnie determinacji, dedykacji i ciężkiej pracy, naprawdę ciężkiej pracy. Jest to praca nad sobą, jest to praca nad swoją dietą, jest to praca w, na siłowni i mówię, pomimo tego, że sprawia mi to bardzo dużo przyjemności, wiem, jak dużo włożyłam w to pracy. Wiem, jak bardzo ciężko pracowałam nad moimi właśnie mięśniami brzucha, nad w ogóle wszystkimi mięśniami i nagle, kiedy zachodzimy w ciążę i nasze ciało zaczyna się zmieniać, kiedy zaczęłam pierwszy raz, powiem Wam szczerze, że zaczęły mi zanikać moje mięśnie brzucha, było to dla mnie po prostu coś strasznego. Nie coś strasznego pod tym względem, że o, jestem w ciąży i że w ogóle co mi to dziecko robi i coś. W życiu nigdy sobie tak nie pomyślałam, ale pomyślałam sobie tak, że Boże, co się ze mną dzieje, jak ja w ogóle wrócę do, do, do formy i czy będę w ogóle kiedyś w stanie wrócić do formy. Myślę, że każdej osobie coś takiego przez głowę przechodzi, szczególnie jeśli pierwszy raz przez to przechodzimy. I ja Wam powiem, że ja sobie po prostu w głowę wbiłam coś takiego. Po pierwsze, cieszę się bardzo, że będę miała to maleństwo i no do tego naprawdę no nie można porównać, nie można niczego żałować, e, jeśli chodzi właśnie o, o życie, e, które nosimy w sobie. I to jest jedna sprawa. Po pierwsze, chyba myślę, że trzeba sobie pomyśleć o tym, jak Jak ważne to jest i jak, jak cudowna jest to sprawa. Następną rzeczą jest to, że ja sobie po prostu właśnie wbiłam do głowy, że to nie jest koniec świata. Słuchajcie, ja mam na ćwiczenie całe życie. Pomimo tego, że nie ćwiczę ostatnio za często przez tą właśnie ciążę, przez to, że się źle czułam, przez to, że jestem zmęczona dosyć często i myślę sobie o tym, że no kurczę, ćwiczyłam tyle lat, chyba siedem lat wcześniej przed ciążą, mam jeszcze całe życie na ćwiczenie po ciąży i ja w-, cały czas pamiętam o tym, że kiedy urodzę to dziecko, oczywiście dam sobie jakąś tam, e, jakiś tam określony czas na wrócenie do, na oczywiście na zregenerowanie sił i na to, żebym po prostu, jak, jak już minie, nie wiem, ten ból po prostu po porodzie i to, to wszystko, kilka tygodni, wracam na siłownię, wracam, nawet jeśli będę ćwiczyć w domu z dzieckiem, dla mnie nie ma, że boli, dla mnie nie ma wymówek, że będę y, super zajęta, bo dla mnie znaleźć piętnaście minut, gdzie w ciągu piętnastu minut dziennie można dużo zdziałać. I ja sobie cały czas o tym myślę, że ja zrobię wszystko, zrobię wszystko, stanę na głowie, stanę na rzęsach po prostu, aby wrócić do formy. Mam nadzieję, że mi się to uda. Słuchajcie, ja wiem, że przytyję na pewno dużo. Już jestem, słuchajcie, jestem dopiero nawet czwartego miesiąca jeszcze nie ma, jest piętnaście i pół tygodnia, a ja już mm, dosyć dużo, mówię, przytyłam, brzuszek mi urósł, także ja nie będę na pewno malutka pod koniec tej ciąży. Nie będę typem osoby, której tylko brzuch rośnie, bo idzie mi po prostu wszędzie. To naprawdę nie zapominam o tym, cały czas myślę o tym, że dziecko się urodzi, ja wracam do pracy, wracam do ciężkiej pracy. Wracam właśnie, moja dieta będzie super, mój plan treningowy również będzie super. To nie jest tak, że ja usiądę na tyłku i powiem, no dobra, teraz mam, miałam dziecko, urodziłam dziecko, wiem, że będzie, będę miała o tyle więcej pracy, bo <laughs> będzie po prostu non-stop, będę miała nieprzespane noce, ale dla mnie to nie jest żadną wymówką, absolutnie żadną wymówką, żeby nie pracować ciężko nad swoim ciałem. I jest to coś, co lubię robić i wiem, że nie chcę zmarnować również tych wszystkich lat, które e, poświęciłam kiedyś na, mm, na to ćwiczenie, na to, nie wiem, po prostu na to, żeby zbudować to ciało, zbudować te mięśnie. Nie chcę tego również zmarnować, więc nie usiądę na tyłku i nie będę po prostu zbijać bąków i nigdy o tym nie zapominam. I cały czas mam tą świadomość, że właśnie dziecko się urodzi, ja wracam do ciężkiej pracy. Naprawdę, dla mnie to nie jest problem, dla mnie to nie jest, ja jestem, ja mam motywację, jestem, zawsze mam dedykację i mówię dyscyplina, dedykacja, dyscyplina. To są pff, moje dwa naprawdę <laughs> ulubione słowa i ym, I słuchajcie, myślę, że o tym warto pamiętać i tak należy się z tym pogodzić. Nie, nie należy myśleć o tym, co się z nami teraz dzieje, bo mówię, to, że gdzieś tam mi mówię, zaczynam mieć straszny celulit po prostu na tyłku, na nogach. No kurczę, jestem w ciąży, trudno, po prostu tak, takie są po prostu skutki uboczne tego cudownego po prostu czasu. I myślę, że okej, teraz jest tak, ale to nie będzie wymówką dla mnie później. Także mówię, teraz poświęcam się tylko i wyłącznie temu, aby moje dziecko rosło zdrowe i e, aby wszystko dobrze się rozwijało, a temu właśnie sprzyja i odpoczynek, i mówię, nie mogę się też jakoś za bardzo, no mówię, muszę słuchać swojego ciała, ale nie zapominam o tym, że to dziecko się urodzi i ja wracam po prostu do mojej normalnej rutyny. Także myślę, że tak trzeba nastawić się psychicznie, że to, co się dzieje teraz, nie będzie miało na pewno jakiegoś tam wpływu na to, co będzie po ciąży. Także nie zapominajcie o tym. Taka myśl na dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!